Serdecznie Was witam, z tej strony Policjantka z Pamiętnika Policjantki. Tak jak widzicie, dzisiaj nie jestem sama, w troszeczkę innej formule, zmienionej. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co bardzo Was ciekawiło, wielokrotnie prosiliście, abym zaprosiła do siebie i porozmawiała bądź poopowiadała o misjach policyjnych. Jak to wygląda, jak można się dostać do, na misje policyjne, gdzie takie misje się odbywają. I dzisiaj w studiu jest ze mną mój serdeczny kolega, który poopowiada na ten temat, ponieważ na misji policyjnej był. Bardzo dziękuję, że przyszedłeś do mnie. Cieszę się, że możemy porozmawiać, większemu gronu osób poopowiadać, jak to jest, jak policja uczestniczy w misjach stabilizacyjnych. Także jakbyś mógł na początku powiedzieć coś o sobie.
Tak na wstępie tak chcę powiedzieć też, witam serdecznie wszystkich, witam wszystkich fanów portalu z Pamiętnika z Policjantki, dziękuję za zaproszenie. Co mogę o sobie powiedzieć? Jestem policjantem z dwudziestoletnim stażem służby, pracowałem w różnych pionach, od ulicy dalej i byłem raz na misji w Kosowie.
O, byłeś na misji w Kosowie, a w ogóle skąd pomysł, żeby pojechać na misję do Kosowa? Dlaczego tak postanowiłeś?
Znaczy, przyczyn było kilka, tak? Każdy zaraz powie na wstępie, na wstępie można powiedzieć, na aspekcie finansowym, tak? Tego wyjazdu. To są fajne pieniądze, które ciężko zarobić, tak będąc policjantem. Ponadto tak, no, z opowieści kolegów, którym, którzy byli wcześniej na misji, mi opowiadali, że to jest naprawdę fajna przygoda. Można zweryfikować swoje doświadczenia zawodowe tutaj w Polsce z aspektem międzynarodowym pełnienia tam służby. No i można poznać też dużo fajnych, ciekawych ludzi, tak? Z różnych państw.
A kiedy byłeś na misji? To było dawno, niedawno?
To był, znaczy nie wiem, czy <laughs> dawno, czy niedawno, to był przełom dwa tysiące piętnastego i dwa tysiące szesnastego roku, no czyli już po prawie trzy lata minęło, ale zleciało to tak szybko.
Rozumiem, że dalej z sentymentem wspominasz. Także ja mam może takie pytanie, ponieważ często osoby pytają mnie, jak pojechać na misję, co zrobić, żeby się dostać. Ja mogę się przyznać, że sama próbowałam i w sumie prawie się udało, no ale prawie robi wielką różnicę, więc na misję niestety nie pojechałam, chociaż kiedyś miałam taki, taki plan. Jakbyś mógł powiedzieć, jak wygląda rekrutacja, co trzeba zrobić, aby na taką misję w ogóle pojechać?
Rekrutacja, tak jak sama wspomniałaś, już tą rekrutację wstępną na pewno przechodziłaś. Wygląda to tak, że do jednostki policji spływa pismo z Biura Międzynarodowej Współpracy Policji informujące o wszczęcie postępowania kwalifikacyjnego. Pierwszy etap wygląda tak. Trzeba złożyć raport do przełożonego, który z, w ogóle z wyrażeniem chęci. Tam jest obostrzenie takie, że musisz być policjantem, który posiada przynajmniej pięcioletni staż służby, musisz mieć ukończone dwadzieścia pięć lat życia, mieć też minimum prawo jazdy kategorii B minimalnie dwa lata, no i być też mieć ewentualne predyspozycje, tak, psychologiczne i jakieś tam wytrzymałościowo fizyczne, tak. Jeszcze dwie rzeczy też dochodzą. W przypadku bycia oficerem w policji należy, przy, musisz przystąpić do egzaminu z języka angielskiego, przynajmniej znać ten język na poziomie B jeden, a w przypadku bycia podoficerem czy funkcjonariuszem w, w korpusie aspiranckim możesz y, Wykazać się znajomością języka angielskiego, jeśli wtedy zgłaszasz, to przystępujesz do takiego egzaminu lub nie. Dodatkowe predyspozycje, tak, to musi wzrost być sto osiemdziesiąt centymetrów, ale myślę, że to nie jest, było, nie jest brane, nie było brane pod uwagę. Bardzo fajną rzeczą jest, jak posiadasz prawo jazdy kategorii C, bo gdyż jeździsz tam samochodami tak zwanymi pancerkami, tak? I to jest brane pod uwagę. No i dodatkowo jeszcze jakieś tam punktowane są rzeczy, jak pracowałeś, jak pracujesz w, pat-, w patrolu, w wydziale konwojowym, czy w fizycznym zwalczaniu terroru, czyli tak zwane te nasze pododdziały antyterrorystyczne, tak?
Dobrze, to jeszcze jakbyś mógł powiedzieć po kolei, czyli piszesz ten raport do komendanta i potem jeszcze z tego, co ja pamiętam, zdawałam między innymi W F, byłam badana przez lekarza. Jakbyś mógł troszeczkę poopowiadać, bo jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to pewnie będzie go to ciekawiło, jak to wygląda, gdzie to się zdaje.
No tak, tak jak, no, tak jak teraz powiedziałaś, ja powiedziałem szerzej, jak to wygląda ta procedura kwalifikacyjna, jakie mieć trzeba jakieś wymagania i dalszy etap, czyli tak jak wspomniałaś, zaczynamy tak od złożenia raportu do przełożonego, tak? Jeśli mamy pozytywnie, to jest fajnie, do tego dochodzi opinia służbowa, nie możemy w momencie raportu być karanym dyscyplinarnie lub nie może być w stosunku do nas prowadzone postępowanie wyjaśniające lub postępowanie dyscyplinarne. Następnie ten raport kierujemy, jak jesteśmy z jednostki niższego szczebla, czyli powiatu, komisariatu, kom-, z komisariatu wiadomo, kierujemy do komendanta powiatowego, następnie do wojewódzkiego, raport idzie do głównej, jeśli z powiatu to do wojewódzkiego i do głównej, a jak z wojewódzkiej to bezpośrednio do komendanta głównego. Drugim etapem jest tak, po zakwalifikowaniu się tak, y, przy, przy, idziemy, na, umawiamy się na spotkanie z psychologiem, którego przechodzimy testy, przeważnie to w komendzie, znaczy głównie w komendzie wojewódzkiej, a trzecim etapem już jest kwalifikacja przeprowadzona przez Biuro Międzynarodowej Współpracy Policji, odbywa się to na terenie szkół policyjnych w kraju, czyli Legionowo lub Słupsk, ewentualnie Szkoła Policji w Katowicach, gdzie w skład komisji wchodzi już dowódca konkretnej misji, na, na którą mamy zamiar jechać, jego zastępca, psycholog, osoba, która odpowiada za test języka angielskiego i plus, i plus jeszcze osoby z Biura Międzynarodowej Współpracy Policji, czyli z Wydziału Kontyngentów. I wygląda to tak, y, zaczynamy to, jeśli przystępujemy, no może zaczniemy tak od, od początku, jeśli przystępujemy do, ze znajomością języka angielskiego, czyli nasz, nasza cała kwalifikacja rozpoczyna się na tym trzecim etapie od testu z języka angielskiego, następnie jest rozmowa z języka angielskiego, rozmowa, rozmowa odbywa się przed komisją, gdzie dodatkowo pytamy, pytają o nasze predyspozycje, chęci wyjazdu, dlaczego chcemy wyjechać, jaka jest, wygląda nasza sytuacja rodzinna, bo to jest bardzo ważne. I następnie jest zaliczenie W F u, czyli W F standardowy, taki jak po każdy policjant zalicza co rok, czyli w przypadku kobiet to jest bieg na osiemset metrów, w przypadku mężczyzn bieg na tysiąc, rzut piłką lekarską, brzuszki i koperta.
Dobra, czyli to pamiętam, też to zdawałam, udało się zdać, ale tak jak mówiłam, niestety na misję nie pojechałam. Gdzieś chyba tam gdzieś na końcu coś, coś nie wyszło. E, dobra, no to udało Ci się szczęśliwie pojechać na misję. Widzę, że opowiadasz to z wielkim entuzjazmem, z zadowoleniem. Widać, że pewnie pojechałbyś kolejny raz, co, co nie jest dziwne, ponieważ też wielu innych moich znajomych bardzo często jak już raz pojedzie, to już jeździ na tę misję cyklicznie. A opowiedz zatem, jak wygląda pobyt na takiej misji, bo jedziesz, e, oczywiście lecisz samolotem, tak, bo to nawet nie, że jedziesz do Kosowa. Opowiedz, jak wygląda tam zakwaterowanie, wyżywienie, jak to, jak w ogóle funkcjonuje się w takiej jednostce, bo to jest baza wojskowa z tego, co, co kojarzę, tak?
Tak jak na wstępie powiedziałeś, nie jedziemy, tylko lecimy. Dwa rodzaje transportu, to już też jest fajnym, fajnym takim wydarzeniem w życiu. Lecimy albo samolotem Kasa wojskowym, albo lub Herkulesem, tak? Ja miałem przyjemność leczenia, leczenia lotem Kasą, tak? Fajny, fajny przelot, to strasznie, tylko strasznie dudni. Dobra, ale wracając tak szybko, żeby też nie, nie nudzić tam powieściami o lotnictwie. Po przylocie mamy dwa trzy dni takiej tak zwanej aklimatyzacji, gdzie mamy różne kursy, które nas uprawniają, zdobywamy po prostu certyfikaty, tak, żeby pełnić tam służbę na tym terenie. Mieszkamy tak, na terenie, tak jak wspomniałaś, no, na terenie bazy wojskowej, my mieszkamy jako polski kontyngent mieszka na terenie bazy policyjnej, tak, jest to półno- obecnie, bo wcześniej to było w trakcie remontu była to Prysztina, obecnie jest to, jest to północna, znaczy miejscowość Mitrowica, tak, nie północna, bo na północnej pełnimy służbę. Mieszkamy w kontenerach, każdy pluton jest za-, zakwaterowany w oddzielnym kontenerze i to wygląda tak, dowódca plutonu ma swój pokój i ma taki gabinet, znaczy tak, tak, takie biuro, gdzie sporządzamy dokumentację. Dowódcy drużyn mieszkają albo pojedynczo, albo po dwóch, zależy to od, od, od konkretnej misji i, i, fun-, i zwykli funkcjonariusze, czyli zwykli policjanci, którzy tam jadą, mieszkają w pokojach trzyosobowych, tak? Każdy kontener ma wyposażenie takie jak łazienki, ma salę telewizyjną. Na terenie, na terenie bazy jest oczywiście stołówka, jest siłownia, czyli wolne spędzanie czasu mamy gdzie, no i plus jakieś tereny do biegania, tak? No i parkingi samochodowe, tak?
Znaczy, generalnie rozumiem, że ten, bo słowo kontener mi osobiście kojarzy się tak no, mało przytulnie i przyjaźnie, ale rozumiem, że kontener sam w sobie jest taki fajny, dobrze wyposażony, macie tam Wi-Fi i w ogóle jakieś takie warunki godne do życia.
Znaczy tak, no to, to tak jak wspomniałaś, kontener zawsze nam się skojarzył z kontenerem na budowie, tak?
No, słabość.
To jest trochę inny kontener, to jest inny kontener. Każdy pokój w kontenerze jest wy-, wyposażony, wyposażony z dostępem do Wi-Fi, jest wyposażony w klimatyzację indywidualną, łazienki, no jest naprawdę to wyposażenie na dobrym poziomie, nie jest tak, no. Że to tak wygląda, że jak kontener budowlany, jak tam się zawsze kojarzy z czasów tych wcześniejszych, tak? Na filmach to widzieliśmy.
A, czyli to bardzo fajnie, czyli to kontener taki nie jak w pierwsze skojarzenie mamy. No dobrze, a jak z jedzeniem? Czy na przykład, bo często osoby, jak jakiś filmik publikuję, pytają mnie, czy na przykład można być wegetarianinem i w szkole policji normalnie funkcjonować. Jak wygląda wyżywienie na misji policyjnej?
No i tutaj jest ten problem, trochę tak powiem, bo tak, z, i udając się na misję jesteśmy zobligowani, że musimy opłacać sobie posiłek, tak? Ten posiłek Całodniowy kosztuje około dziesięć euro, to jest, to jest posiłek, oczywiście trzy, trzy posiłki, tak? Czyli mamy śniadanie, obiad i kolację. Śniadanie, śniadanie głównie to są tak, jajka i serfeta, jak ja byłem. Jajka pod trzema rodzajami postaci, czyli jajka sadzone, jajka gotowane, jajka tak zwana jajecznica, jajka smażone, czyli co dzień, co trzy dni jest zmiana, tak? Obiad przeważnie i kolacje to są jakieś, no z tej kultury też wynika, tak? Bo my mieszkamy na stronie w Kosowie, ale na stronie albańskiej, tak? Wynika też, głównie, głównie to posiłki to są właśnie kurczaki pod różnym rodzajem postaci, tak? Kurczaki smażone, gotowane, kotlety z kurczaków, do tego są frytki, jakieś sałatki i ten, tak? Dostajemy też wodę, w ramach tego każdy może sobie wziąć wodę do swojego pomieszczenia. No tak to wygląda z jedzeniem. Oczywiście nie ma problemu, jak ktoś chce, chciałby być wegetarianinem, no to musi, możemy, mamy możliwość wyjazdu do sklepu, możemy sobie robić zakupy, mamy lodówki w pokojach, nie ma problemu z tym, tak? To na takiej zasadzie możemy sami, sami posiłki przygotowywać. Od razu dodam jeszcze tak coś takiego trochę humorystycznego, że stołując się na tej stołówce musimy się liczyć z tym, że trochę przytyjemy, bo <laughs> ciężko zgubić kalorie, naprawdę.
Czyli generalnie skoro można przytyć, jedzenie jest dobre, nie ma co na to narzekać. I jeszcze jak można się dożywiać, że tak powiem, w pokojach, to już w ogóle z tego co słyszałam, mój kolega, który był na misji kilkukrotnie, opowiadał, że najbardziej cenioną osobą i mającą najwięcej przywilejów jest kucharz, znaczy się osoba, która umie gotować, który po prostu gotuje dla całego plutonu, zwłaszcza w okresie świątecznym. Jakiś bigosik, jakieś coś, coś czego brakuje policjantom podczas świąt, zwłaszcza Bożego Narodzenia.
A to jak wspomniałeś, właśnie to są zawsze osoby dobrze cenione. My tak byliśmy właśnie, bo ja miałem okres świąteczny, też spędzałem tam święta i w takie osoby są fajne, które coś umieją gotować. A my tak notabene jeszcze powiem, ten, jak byliśmy, to się zrzuciliśmy, kupiliśmy sobie piecyk do pizzy, czyli robiliśmy sobie sobotę jeszcze pizzę wieczorami.
Czyli generalnie z wyżywieniem nie ma najmniejszego problemu. Jak ktoś rozważałby wyjazd na misję, to oczywiście trzeba tylko uważać, żeby, żeby nie przytyć, więc może lepiej pobierać mundur o rozmiar większy. Dobra, a jak wygląda służba? W ogóle na czym polega służba? Bo pojechałeś tam jako policjant, pełniłeś służbę, więc na czym polega taka służba?
Służba odbywa się w systemie tak zwanym trójdziennym, tak? Znaczy trójdziennym, trzy dni. Czyli ja wytłumaczę to, jak dokładnie na tym polega. Jednego dnia mamy służbę, następnego dnia po służbie mamy wolne, a po wolnym mamy tak zwany Q R F, czyli jesteśmy w dyspozycji, tak? Czyli tam w ciągu, w ciągu jakiegoś określonego czasu musimy być, coś takiego jakby w Polsce byśmy byli na alarmie, tak? W, jakiegoś, w czasie jakimś określonym musimy się zebrać i ewentualnie jak będzie jakieś polecenie wyjechać, tak? Jak wygląda służba? Służba jest pełniona, ten dzień jak jest służba, to jest służba pełniona na trzy zmiany, tak? Czyli zmiany ośmiogodzinne i służba pełniona jest tak, jedna, jedna jest służba, że na terenie bazy tak zwane jest biuro przepustek, tak? Czyli no ktoś tam pilnuje, ale to nie jest główny, nie, nie główny teren bazy, tylko wjazd na jednostkę, bo główny teren bazy jest pilnowany przez kogoś innego. Drugi rodzaj służby, no to są tak zwana no ta zwykła, ta służba patrolowa, czyli ona odbywa się nie na terenie Mitrowicy po stronie albańskiej, tylko na terenie Mitrowicy po stronie y, serbskiej. No i patrolujemy ten rejon pod kątem zagrożeń, tak? Kolejna służba to są konwoje Celników i strażników granicznych, udajemy się z nimi, po prostu konwojujemy ich na przejścia graniczne Kosowa z Serbią, gdzie oni tam pełnią służbę i, i tak nam ich dowozimy. Jeszcze są takie przypadki dodatkowe dwa, jak są jakieś zamieszki na terenie Prisztiny, co jest częste, tak, bo tam wszyscy wiemy, że na tle narodowościowym pomiędzy Albańczykami a Serbami tam dochodzi często do konfliktów. No to jesteśmy, uczestniczymy razem tak z tamtą, tamtejszą policją, tak zwanymi K P kami, bo tak się w skrócie ich nazywamy. To uczestniczymy w zabezpieczeniach, my bardziej już teraz w obecnym czasie w odwodzie, ale wcześniejsi moi koledzy, którzy tam byli, no to aktywnie uczestniczyli w tych zgromadzeniach. Nie wygląda to jak to, jak to u nas, tak naprawdę jest dużo gorzej i jest dużo większe zagrożenia są. No i jeszcze ewentualnie z naszym, z naszym zadaniem to jest tak, konwojowanie sędziów i prokuratorów, bo wszyscy wiemy, że prowadzone są tam sprawy przeciwko, tak, zbrodnie, zbrodnie przeciwko ludzkości, tak, które były w czasie wojny między w Jugosławii, tak, w byłej Jugosławii. No i ewentualnie jeszcze dochodzą takie też czynności, ale to są rzadkie, na, na misji to są raz albo dwukrotnie zgrywanie sił międzynarodowych, bo teraz obecnie Policja Polska jest jako jedyny taki zorganizowany kontyngent duży, nie ma już tych sił tak dużo, a poza tym są to po prostu siły wojskowe. No i zgrywamy się między nimi, to na, tych, na, na takich ćwiczeniach one pod nazwą Silver Saber są roz, ro, organizowane celem zgrania służb, tak.
To może jeszcze zapytam tak, żeby usystematyzować. Ile trwa taka misja i ile można do takiej misji zarobić? Bo z tego co wiem, to dostaje się dwie wypłaty. Jedna to ta, która w kraju, a druga ta misyjna.
Tak jak tu powiedziałaś, wiesz, misja się standardowo odbywa, jesteś kontraktowany, dostajesz rozkaz, znaczy kontraktowany, jesteś kontraktowany, wyjazd, z Polski dostajesz wyjazd, rozkaz o wyjeździe na pół roku, tak? To jest taki standard, ale zazwyczaj to jest do chwili obecnej to się odbywało, że, jest, że to jest przedłużane z automatu po sześciu miesiącach na następne trzy miesiące, tak? Czyli odbywasz dziewięć miesięcy, ale tak naprawdę rozbrat z naszą służbą praktycznie trwa rok, bo pierwszy, pier-, wcześniej musisz miesiąc jechać do szkoły policji na szkolenie, gdzie zgrywasz się też i pod kątem też ewentualnie obowiązujących, obowiązujących tam przepisów, tak, zgrywania sił zgromadzeń, bo, pod kątem zabezpieczania zgromadzeń, bo wiadomo, że pochodzimy z różnych jednostek i z różnych pionów, tak? No i tam, tam jesteśmy dziewięć miesięcy w Kosowie i następnie jak wracamy do Polski, to mamy obowiązek w ciągu pół roku, dostajemy dwadzieścia sześć dni urlopu, który musimy wykorzystać, nie? To też jest ważne. Tu jeszcze może powiem Ci, bo Ty do, do tego etapu nie dotrwałaś, tak? Może powiem Ci tak jeszcze, w trakcie misji mamy, to zależy też od, od dowódcy, który jest na misji dowodzącym, ale przeważnie to jest tak, że mamy trzy urlopy, tak? W trakcie pobytu na misji tych dziewięciu miesięcy. Te urlopy są oczywiście płatne i wyjeżdżamy sobie do Polski mniej więcej od czternastu do szesnastu dni. Tak jak wspomniałem, mamy za to płacone. Naszym zada-, naszym, no tylko naszą rolą jest tak, to zorganizowanie transportu. To zależy też, tak jak wspomniałem wcześniej, od misji. Odbywa się to na takiej zasadzie, że tak, albo organizujemy sobie transport autokarowy, no ale to długo trwa, dojechać do Polski to jednak te kilkanaście granic, to jest problem. Albo w, Lecimy z Prisztiny, to jest naj, naj, najbardziej kosztownym, lub wynajmujemy autokar, lecimy do Belgradu, no i tam już z Belgradu polskimi liniami lecimy do Polski, tak? I jeszcze pytałaś, wspominając tego, już pytałaś o ile można zarobić na misji. Na misji to wygląda tak, jak Policja polska nam płaci dodatek, czyli zależy to też od stanowiska, jak jesteś zwykłym policjantem, to jest koszt, już nie pamiętam, czterdziestu paru złotych, jak jesteś tak jakimś dowódcą drużyny czy plutonu około pięćdziesiąt do, do, do dowódcy misji, tak? No ale te, te środki, to co wcześniej wspominałem, to równoważy nam to te dziesięć euro, tak? Czyli wydajemy, to przeznaczamy na posiłek i plus Unia Europejska nam wypłaca tak zwany ten europejski dodatek. To też jest zależne od misji, tak? Bo były misje, gdzie były płacone z osiemdziesiąt euro, gdzie misje były płacone sto cztery euro, to zależy od momentu zagrożenia. Ja jak byłem, to było osiemdziesiąt dziewięć euro, a jak wcześniej dobrze wiemy, jak byłem jeszcze misję z zakresu Unii, z zakresu jeszcze jako O N Z pilnował tego, to było płacone w dolarach, no to wtedy się mniej trochę opłacało. No i dodatkowo oczywiście tak, wypłata w Polsce jest przelewana na konto.
Czyli generalnie idealna służba, dostajemy dwie wypłaty, polską i europejską. To chyba bardzo kusi policjantów. Dobrze, to ja mam jeszcze takie pytanie, a jak kobiety? Czy jeżdżą kobiety na misję? Jak dużo ich jest? No ja niestety jako kobieta nie pojechałam, jest mi trochę przykro z tego powodu, już pewnie nie pojadę, ale jakbyś mógł coś powiedzieć o kobietach, ile ich tam jest, jak funkcjonują?
To też w zależności od misji, tak? Jak ja byłem na misji, były trzy kobiety. Jedna kobieta była pielęgniarką, jedna kobieta była zastępcą dowódcy logistyki, a jedna kobieta była dyżurną, tak? To, to różnie, to zależy, tak, ale przeważnie maksymalnie to są trzy, cztery kobiety, tak? No bo więcej, więcej też nie ma tak stanowisk też. Ale chociaż też zawsze nie negujmy tego, bo w ostatniej z tego misji, co wiem od znajomych, to była pani, która pracuje w O P P którymś na terenie Polski i wiem, że była dowódcą plutonu bojowego.
O, to bardzo miło usłyszeć, że kobieta była dowódcą plutonu bojowego i super, że udało jej się pojechać i że takie mm, trudne zadanie i że sprostała mu, także, także dobrze to wróży na przyszłość, może jak jakieś policjantki jeszcze będą chciały jechać, to mm, będzie szansa i pojadą, czego życzę oczywiście każdemu, kto w ogóle będzie próbował jechać. To mam takie jeszcze pytanie, czy polecasz wyjazd na misję?
Tak, oczywiście, że polecam. Polecam to z kilku powodów. Na pewno tak, każdy wie i to nie, nie ma, nie ma co tego ukrywać. Jedziemy też z, głównie ze względów finansowych. Naprawdę jest, można zarobić i... Ale nie, nawet nie, nie pod kątem tego, bo na początku to wszyscy jadą, aby zarobić, tak? Ale druga sprawa tak, zobaczenia też kultury innego kraju, tak? Bo stykamy się na, na styku dwóch kultur, tak? Czyli kultury muzułmańskiej Albańczyków i kultury z, y, prawosławnej Serbów, tak? To to jest możliwość też w trakcie, jak mamy wolne, nie ma problemu, żeby pojeździć sobie, pozwiedzać ten kraj, tak? No bo raczej do Kosowa prywatnie, no to nikt się no nie wybiera, chociaż polecam ten kraj, bo naprawdę kraj jest piękny, tylko wymaga zainwestowania, tak? Ja dużo pozwiedzałem, są piękne, piękne tereny górzyste, niedaleko jest granica z Macedonią, czyli to też możemy sobie pojechać. Co poza tym, no, no tak jak mówię, no poznanie innej kultury też i też sprawdzenie siebie jako policjanta, tak? Możemy sobie sprawdzić swoje tutaj wyszkolenie, z, też nasze przepisy porównać z przepisami, jakie tam obowiązują, tak? No jeszcze takie główne aspekty, nie?
A, czyli generalnie jak ktoś by chciał turystycznie pojechać, tak już całkowicie trochę obok tematu, to można, czy nie polecałbyś, żeby ktoś, nie wiem, plecak sobie wziął i stwierdził, że grupą osób pojedzie pozwiedzać, bo tak jak oglądam Twoje zdjęcia, to one naprawdę są imponujące, krajobrazy piękne, więc pewnie niektórych skusić mogą.
Znaczy myślę, że na pewno jest to ciekawy kraj, bo jest kilka takich miasteczek, może nie Prisztina jako stolica, bo to jest miasto nowe, to nie, ale jest takim, taka, takie miasto jak Prizren, który posiada na przykład most jeszcze z czasów, z czasów y, Cesarstwa Rzymskiego, które są na, naprawdę są zabytki fajne, bo musimy patrz- zobaczyć też pod kątem, jak ktoś się interesuje ewentualnie, jak nie, to niech sobie przeczyta. Się można bardzo interesować, bo ja też się, jak jechałem do Kosowa, to sobie poczytałem na przykład y, Kosowo to jest rdzenny teren y, tego, Serbów, tak? Czyli tak naprawdę Jugosławii byłej, tak? Czy to jest taki historyczny teren Serbów, nie? Tak najba- najbardziej starszy. Ja też o tym nie wiedziałem, ale sobie poczytałem. Ja zresztą lubię zwiedzać, no i myślę, że no, nie, ja bym tak, parafrazując, bym sobie na pewno tam pojechał, chciał zobaczyć, bo to nie jest drogi kraj też do zwiedzenia, tak? Ceny się kształtują naprawdę na takich, dla, dla nas na super, nie? I Serbowie są naprawdę nam przyjaźni. To uważam, że bardziej niż Albańczycy, no bo jednak, chociaż my bronimy Albańczyków przed Serbami, ale my jako tak, tak zwani te ludy słowiańskie z Serbami zawsze się możemy dogadać, tak? Jest fajnie, naprawdę, oni są gościnni, zapraszają nas.
To bardzo dobrze słyszeć, miło to słyszeć. No dobrze, to jeszcze może takie na koniec jedno pytanie. Czy chciałbyś jechać kolejny raz na misję? Bo tutaj widzę taki tajemniczy uśmiech na twarzy. Oczywiście Wy nie widzicie tego, ale tutaj wydaje mi się, że chyba tak. Jakie jest Twoje zdanie w tej kwestii?
No tak, oczywiście, żebym chciał pojechać, bo naprawdę, to jest fajna rzecz, która tego. Ja, tak jak mów, powiedziałeś na wstępie, tak, no znam osoby, kolegów, którzy tam, to jest coś takiego jak magnes, jak, jak przyciąga, tak? Jak raz pojedziesz, to chciałbyś pojechać drugi raz, nie? To jest, ale też musimy jeszcze pamiętać, może to tylko to dodam, żeby też już tego nie, tu nie zajmować czasu dla tych chętnych, którzy by chcieli składać dokument lub ten. Musimy pamiętać, że jak przyjedziemy z misji, to musimy mieć jedną misję przeczekać, karencję, tak? Takie, tak jest przeważnie decyzja komendanta głównego, że na następną misję nie, nie możemy, a przeważnie się udaje pojechać na, po tej misji, której byliśmy, na trzecią lub czwartą z rzędu, nie? Ale tak, jak wspomniałeś, na pewno bym chętnie jeszcze pojechał raz.
Czyli tak jak widzicie, e, naprawdę jest to bardzo ciekawy temat, wciągający, uzależnia chyba niczym narkotyk. Sama, tak jak mówiłam, znam kilku misjonarzy, którzy, kurczę, no misjonarzy, dokładnie, nawet chyba bym tego słowa użyła, a nie policjantów. Także jeżeli mielibyście jakieś dodatkowe pytania e, odnośnie misji policyjnych, jak pojechać, co pojechać, oczywiście piszcie w komentarzach. Może uda się zaprosić kolegę jeszcze raz, może też będzie odpowiadał na Wasze pytania. Także w dzisiejszym odcinku to wszystko. Zapraszam Was oczywiście do mnie na Facebooka, na Instagrama i do subskrybowania kanałów. Serdecznie dziękuję, do zobaczenia.
Dzięki, cześć.